Pensar i Saracen dobrze i wystartują. I ruszyły. Prowadzi Enwada. Na drugiej pozycji galopuje Diorama, na trzeciej Saracen, na piątej Bigad, następnie na ostatniej pozycji Zew Krwi. Nadal na czele stawki Enwada, tuż jest przy niej Diorama, następnie Saracen, Bigad, dalej Pensar i Zew Krwi, tysiąc sześćset metrów do celownika. Enwada jest na pierwszej pozycji, nic się nie zmienia, tuż jest Diorama, następnie Saracen, Bigad, przy bandzie Zew Krwi, ostatni Pensar. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. Enwada na czele, Diorama jest na drugiej pozycji, dalej Saracen, Bigad, Zew Krwi niewielki odstęp, Pensar. tysiąc dwieście metrów do celownika, Enwada, Diorama i tam razem tasują się, zmieniają pozycję. To jest Zew Krwi, Bigad, Saracen, tysiąc metrów do celownika, Enwada, Diorama, Saracen, Zew Krwi, Bigad, odstęp, Pensar. osiemset metrów, poprawił na drugą pozycję Saracen, w ślad za nim poprawił również Bigad, który lokuje się na trzeciej pozycji. Diorama odpadła, Zew Krwi jest przedostatni. Na sześćset metrów przed celownikiem prowadzenie obejmuje lekko galopujący Saracen, Enwada i Bigad. Reszta dalej. Wyjście na prostą. Wyprowadza Saracen. Przy bandzie na drugiej pozycji jest jeszcze Enwada, finiszuje Bigad. Saracen, Bigad, Enwada. Saracen, Bigad. Ta para ma przewagę nad resztą stawki. Saracen, Bigad, Saracen, Bigad. Saracen, Bigad. Saracen, Bigad nadal, tam Zew Krwi. Chce się włączyć do walki, ale na, nadal jest na trzeciej pozycji. Saracen, Bigad. Bigad, Saracen. Ta para ma już przewagę. Bigad galopuje lepiej, swobodnie atakuje Saracena i chyba w samym celowniku odbiera mu zwycięstwo. Trzecia Enwada, następnie Pensar, Zew Krwi i Diorama.